Cześć! Boicie się? A niepotrzebnie, bo w niemalże ostatniej możliwej chwili mam tu dzisiaj dla Was taki zestaw rad, co można, ukośnik, co trzeba jeszcze zrobić. Jedziemy. Macie jeszcze chwilę, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, chwilę mniejszą bądź większą. W sumie to pochwalcie się w komentarzach, ile Wam jeszcze zostało do egzaminu. Fajnie się to później czyta. I teraz pytanie, na co tę chwilę wykorzystać? Przede wszystkim i zdecydowanie na słownictwo. Nie, w 3 dni czy 4 godziny nie nadrobicie zaległości z ostatnich lat. Nie opanujecie wszystkich 14 działów ze słownictwa, ale to nie znaczy, że od razu trzeba się poddać. Jeżeli nie jesteście już w stanie nauczyć się wszystkiego, to wcale nie oznacza, że nie warto już uczyć się niczego. Zajrzyjcie jeszcze do słówek. W opisie odcinka macie link do wszystkich zestawów, które powinny Was zainteresować. I są to zestawy od razu przygotowane na Quizlecie, nic tylko brać, uczyć się i ćwiczyć. Są też linki do moich filmów, które się tym słownictwem zajmują. Czyli cała zeszłoroczna seria do egzaminu ósmoklasisty. Chociaż poprzeglądajcie jeszcze. W opisie jest też link do słownictwa w pigułce. Szybko, łatwo i kto wie, być może nawet trochę na temat. Specjalnie pod egzamin. Ten egzamin to tak naprawdę właśnie słownictwo. Przede wszystkim słownictwo. Jasne, trochę gramatyki też jest, ale słownictwo jest ważniejsze. I jeżeli mówi Wam to typ, który na YouTubie prowadzi kanał o gramatyce angielskiej, to myślę, że może warto go jednak posłuchać. Jeszcze raz przypominam, w opisie tego odcinka macie link do całych zestawów słownictwa, linki do filmów o słownictwie i jest też jeden taki duży odcinek, który w sumie próbuję traktować o całym słownictwie. Całym. Zajrzyjcie. Często tak jest, że to jedno słówko, które gdzieś przez przypadek w ostatniej chwili zobaczycie w tym czy innym źródle, okaże się tym, które uratuje Wam jedno z zadań na egzaminie. Po drugie, arkusze. Rzućcie jeszcze okiem na te z zeszłych lat. Zobaczcie, jak wyglądają zadania, czego można się spodziewać. Teoretycznie powinniście to byli robić w szkole, na lekcjach, ale wiem, jak to jest. A przynajmniej jak bywa. Rzućcie okiem. Rzućcie okiem też na tegoroczną serię do egzaminu, w której rozwiązaliśmy cały zeszłoroczny arkusz. Cały. Wszystkie 14 zadań. Z dokładnym wytłumaczeniem, jak się za każde z tych zadań zabrać, jak je rozwiązywać. Nie macie już czasu na wszystkie odcinki? To zobaczcie chociaż te, które omawiają zadania najbardziej dla Was problematyczne. Link oczywiście w opisie. I dopiero jeżeli powtórzyliście chociaż trochę słownictwo, albo przynajmniej odpowiednio sobie tę powtórkę zaplanowaliście i rzuciliście okiem na zestawy, możecie się wziąć za gramatykę. W opisie znajdziecie całą playlistę z gramatyką specjalnie pod egzamin. Nie musicie oglądać całej, możecie zwyczajnie nie mieć już na to czasu. Ale popatrzcie, czy są jakieś tematy wyjątkowo sprawiające Wam problemy.
Może jeszcze warto. Jeżeli jednak naprawdę, naprawdę nie macie już czasu, tu też jest pigułka. Gramatyka egzaminacyjna w pigułce, czyli prawie wszystko z gramatyki w jednym półgodzinnym filmie. Z naciskiem na prawie. Nie jest to zrobione jakoś super dokładnie, ale za to w jednym półgodzinnym filmie. Raz, dwa, trzy, no. To jeszcze najważniejsze. Wyspać się. Nie szukać już po nocach przecieków z jakiegoś Podlasia. To jest prosty egzamin. Na spokojnie. Będzie dobrze. Powodzenia. Good luck. Trzymam kciuki. Dajcie znać, jak wam poszło. I dlaczego aż tak dobrze. Rock your English.